Bierzemy. Jeśli tam zamówiliśmy właśnie użył. Hej, ja właśnie nagrywam część, gdzie e, pokazywałam Wam moje rzeczy w poprzednim filmiku. Jeżeli nie oglądaliście, to zapraszam do tego vlogmasa, a Was zapraszam do Clean With Me. Musiałam jakoś podzielić ten cały film na części, ponieważ Clean With Me by trwał chyba razem z filmem jakieś, jakąś godzinę, więc żeby to wszystko podzielić, jakoś dogrywam zaproszenie na film, więc nie będę przedłużała. Zaczynamy. Dobra, pierwsze sprzątanie zacznę od y, mojej sypialni, dlatego że nie ma tutaj za wiele do, do roboty. Mm, nie wiem jak wy, ale ja zawsze zostawiam środek czystości do e, czyszczenia toalet e, na trochę, żeby sobie to wszystko samo tam e, wyszorowało, więc na początek zaleję toaletę i potem ogarnę sypialnię. Sypialnią pierwszą się zajmuję, dlatego że nie mam za wiele tutaj do roboty, tylko po prostu łóżko, ogarnięcie, e, trochę rzeczy, które mi się tam nazbierały od e, właśnie od przebrania na przykład, bo się przebrałam właśnie tak bardziej e, do sprzątania i na pewno to pranie, które leży tam, tylko ono jeszcze jest troszkę mokre, więc zastanawiam się, czy nie wstawić do e, mieszkania, bo niestety słońce, widzicie, już nie, nie grzeje, więc e, warto chyba jednak to wystawić, żeby w domu szybko, szybciej wyschło. Dobra, więc idę po środek do czyszczenia toalet. I czy wy też stosujecie chowanie piżam pod poduszkę? Ja właśnie w Polsce zawsze stosowałam tą zasadę e, wkładania e, piżamy pod poduszkę i tutaj też to zaczęłam. Pod... I mój mąż na przykład był zdziwiony, się pytał mnie, gdzie jest jego o, piżama. A ja mówię, że pod poduszką. A on z zapytaniem, ale czemu? Dlaczego? Czemu ta piżama jest pod poduszką? A ja mówię, że zawsze tak stosowaliśmy w domu w Polsce. No i po prostu e, tutaj też tak stosuję, bo, bo wygląda to czyściej niż na przykład się gdzieś wala po pokoju, albo o, przecież nie będę chowała z czystymi rzeczami. I on zdziwiony. No i mówię, no wiesz, taka różnica kulturowa, ale się nauczył. Powiem, i chyba zaakceptował to, że to nawet całkiem fajny pomysł. Właśnie z takich pytań, które zadaliście i e, taki temat e, na odcinek e, Vlogmasowy. Zadaliście pytanie co do języka Eliasza. Ja już e, podobny film robiłam w tym temacie, a tutaj Wam tylko przedstawię pokrótce, jak rozmawiamy z Eliaszem. E, u nas e, stosujemy zasadę O P O, czyli e, dana, dany rodzic mówi w języku ojczystym, czyli mój mąż mówi e, po koreańsku do Eliasza, ja mówię po polsku, ale też Eliasz łapie trochę angielskiego, dlatego że ja się w większości komunikuję przy Eliaszu po angielsku z moim mężem. Nie komunikuję się po koreańsku, dlatego że chciałabym, żeby Eliasz wiedział o tym, że ja mówię e, po polsku do niego i że nie znam do końca koreańskiego i żeby on przystosował to, że ja mówię do, po polsku. Jak zauważyliście, czasami e, zasada tego, że tu ma być czysto, nie jest za bardzo stosowana, ale staramy się. Staramy się, żeby właśnie tutaj za dużo e, nie leżało i czasami coś się rzuci, no, no niestety. A, nie pokazywałam Wam, ale to jest nasza broń na komary. Już dawno chciałam Wam właśnie pokazać, jak wygląda ta broń na komary. I słuchajcie, jeżeli siedzi sobie komar, bo na latające to jednak niestety nie działa. Naciskamy, zapala się lampka i wtedy delikatnie przykładamy do tego komara i on wtedy umiera. To jest chyba pod prądem, ale dla ludzi, dla innych zwierząt to właśnie nie działa, a tylko i wyłącznie na takie latające stworzonka. I dzięki temu nie brudzimy ścian. Możecie się zastanawiać, czemu mamy papier toaletowy w sypialni, ale to jest taka typowa rzecz u Koreańczyków. Tak jak ja e, przyzwyczaiłam mojego męża do tego, żeby chować e, piżamę pod poduszkę, to ja się przyzwyczaiłam do tego, żeby zamiast chusteczek używać papier toaletowy. Przyznaję się do tego, niestety. <laughs> Wszędzie mamy papier toaletowy. W każdym kącie można znaleźć rolkę papieru toaletowego. I nie tylko w łazience, w salonie, na stole, wszędzie po prostu jest papier toaletowy.
Wiecie, jak Wam e, pokazywałam, co kupiliśmy, zaczęliśmy właśnie używać e, tej oto nakładki na odpływ i od tamtego czasu nie mamy takich dużych problemów z komarami. Zdziwilibyście się, ale tutaj w Busan i ogólnie z tego, co słyszę w Korei całej jest e, ciepła ta zima w tym e, sezonie. E, dlatego też e, zdziwilibyście się, ale komary są. Mój mąż nakładkę w łazience obok, w drugiej łazience ściągnął i na przykład tam zauważyłam, że zaczęły być ponownie komary. A tutaj z tej łazienki nie wylatują, więc nakładki pomagają, są bardzo fajne, bo tutaj jest wylot, ale tylko w jedną stronę. Do góry już się komary nie przedostaną, bo mają taką właśnie nakładkę. I zajmiemy się, I zajmiemy się teraz moją... Dużo do roboty, ale wszystko. Myślę, że do sprzątania są dwa najcięższe pomieszczenia, czyli łazienki i kuchni. Posprzątałam właśnie łazienkę i się namęczyłam. No nie wiem, no po prostu <coughs> ciężko było, dlatego kuchnię zostawiam na później i teraz zajmę się salonem, bo salon będzie z tych takich pomieszczeń lżejszych, przyjemniejszych, dlatego nie będę za bardzo e, się męczyła już z kuchnią. Kuchnia będzie po salonie. I potem pójdziemy do kolejnego pomieszczenia. Spójrzcie, Może wy tego nie widzicie, bo jest bardzo ciężko je złapać, ale są bardzo malutkie, pływające stworzonka. O, teraz. Widzicie? Troszeczkę łapie, ale ciężko jest je. Takie małe pływające stworzonka. Urodziły się. Jeszcze ich nie nakarmiliśmy, ponieważ e, maluchy mają jeszcze tutaj jedzonko, które pływa. Od czasu do czasu powinno się właśnie e, takie pompeczki zrobić. Ostatnio jak wracałam z Eliaszem z żłobka, e, to dorwałam taką gałązkę, która już była ułamana i po prostu ją dorwałam i postawiłam sobie tutaj przy ten. Właśnie widać, że się zaczyna suszyć. Ma wodę i to całkiem sporo, ale jednak widocznie już była lekko przesuszona, kiedy ktoś ją ułamał i niestety wyszło jak wyszło. Powiem Wam pokrótce, jak to było z Eliasza językiem. Eliasz e, zaczął mówić około półtora roku. E, Dużo szybciej zaczął chodzić, bo już w około sześciu miesięcy zaczynał wstawać, więc na, myślę, że naprawdę szybko, ale za to z mową mu idzie to dużo wolniej. E, Czyli półtora roku zaczął mówić e, takie pojedyncze słowa, jeszcze nie łączył dwóch słów. E, w wieku e, później chyba dwa i pół, tak, dwa i pół zaczął łączyć dwa słowa razem. I tak jak na początku naprawdę ciężko było się z nim dogadać, tym bardziej, że wykształcił, wykształcił u siebie język, który sam stosował. Ani mój mąż, ani ja nie potrafiliśmy rozpoznać tam słów polskich lub koreańskich, ale jakoś się z nim kontaktowaliśmy. Nie było lekko. I Jak już zaczął coraz więcej używać języka, to około dwóch, dwóch, yy, dwóch i pół do trzech lat zaczął łączyć dwa wyrazy ze sobą. Jest to późno, wiem, nawet moja koleżanka powiedziała, że w wieku dwóch lat już powinien ładnie łączyć dwa słowa, ale u nas idzie to niestety troszkę wolniej. Tym bardziej, że Eliasz w pewnym momencie, chyba około e, dwóch lat, dwóch i pół, coś takiego, e, zaczął odtrącać język polski. E, nie chciał w nim mówić, nie chciał powtarzać wyrazów, e, troszkę się denerwował, jeżeli miał zaczynać, więc e, dużo się stresowałam tym. Mocno mnie to troszkę dotknęło, dlatego temat języka jest tematem u mnie troszkę stresującym, ale je, cieszę się z tego, że wyszliśmy właśnie z tego etapu. Ciężko było. Ech, no, wspominam to nie za dobrze, ale na szczęście wyszedł z tego i powoli to wszystko idzie w dobrą stronę. I jeszcze przed generalnym porządkiem kuchni ogarniemy Eliasza pokój, bo wiele tutaj nie ma do roboty. Ostatnio zrobiłam mu generalny porządek, poukładałam troszkę inaczej jego zabawki i też pozbierałam niektóre zabawki, które już się nie nadają i przydałoby się je zrecyklingować. Więc e, tutaj naprawdę odrobinka do posprzątania, pościelenie łóżko, więc zaczynamy. I Eliasz ma sporo samochodzików, więc stwierdziłam, że wszystkie samochodziki po prostu wezmę do największego boksa i jak na razie to się sprawdza. E, samochodziki nie walają się wszędzie, a mniejsze rzeczy mogłam posegregować do tej szafki tutaj. Więc ona już jest posegregowana, także ma wszystkie różne swoje rzeczy tam, a tu wszystkie samochodziki i do poskładania rzeczy do tych tutaj takich zestawów dla dzieci. My jeszcze mamy je w ogóle z Mokpo. I tak jak mówiłam, tutaj mamy poukładane i na przykład wszystkie klocki e, duplo od rodziców, których dostał, siostry, braci, właśnie mamy poukładane w jednym, że może sobie wyciągnąć za jednym zamachem, bez zabawy. Nie pokazałam Wam, ale w końcu kupiliśmy tą, która ma na zewnątrz modal, a w środku właśnie taką O matko, jak to się nazywa? Wypełnienie z, z tego takiego materiału dziwnego, przyszytego, ale na spokojnie można to prać, więc nie ma problemu. I przy okazji sprzątania Eliasza pokoju może Wam powiem, jak to jest teraz z tym językiem. Eliasz ogólnie e, według tego, co mi koleżanka, przyjaciółka powiedziała, Eliasz już teraz powinien na spokojnie składać trzy wyrazy oraz mówić takimi już bardziej zaawansowanymi e, zdaniami. Jeżeli chodzi o koreański, w koreańskim już idzie to w dobrą stronę, coraz lepiej widać, że i zaczął na przykład mówić apa nyn, czyli dodaje tą końcówkę nyn, i, ga, e, n. Dzięki czemu e, ta końcówka powoduje to, że e, wkładamy nacisk, podkreślamy dany wyraz. I a, to, e, składa na pewno trzy wyrazy, ale jeszcze to nie jest taki płynny ruch. Nie, e, płynnie jeszcze nie mówi, czasami dokłada jakiś nieznany wyraz albo, albo, albo coś miesza. A jeżeli chodzi o polski, to Eliasz e, składa dwa wyrazy, nie ma dużej, rozwiniętej e, mowy, jeżeli chodzi, i dużej roz, dużego, nie ma dużego, rozwiniętego słownictwa, ale zaczął już składać dwa wyrazy, e, wie już jak prosić e, o coś, e, jeżeli czegoś chce, jeżeli mam w czymś pomóc, to coraz częściej i więcej zaczyna mówić, ale nadal jest to jednak taki bardzo podstawowy język. I fajna informacja to jest ta, że na przykład idąc do żłobka, my sobie śpiewamy, to widzę, że on chce mi pomóc w śpiewaniu. Zaczyna zapamiętywać piosenki, więc jest to bardzo ważna informacja. To znaczy, że podoba mu się język i a, chce z niego korzystać częściej. Jest to duży plus i liczę na to, że coraz częściej będę od niego słyszała polskie słowa, chociaż widać, że jeszcze mu się to wszystko miesza. Mieszają mu się dwa języki, ale słyszałam, że to jest właśnie normalne, że polski z e, koreańskim, czasami nawet jeszcze wtrąca angielskie słówka, będą mu się mieszały, ale ważne to, że to wszystko się ruszyło, że ten język nie został niezapamiętany i e, nadal chcę w nim mówić.
Czy muszę poukładać pranie do Eliasza szafki i jak widzicie, ja mam posegregowane wszystko. Mam od bluz po spodnie, Tutaj mamy bluzeczki jego, a tu mamy taką bieliznę do spania, skarpetki. Więc tak poukładam te rzeczy, które ostatnio wyprałam.
No i ostał mi się ostatni, najgorszy etap, czyli kuchnia. A, jeszcze nie, jeszcze jedna łazienka, ale na szczęście ta łazienka nie jest takim najgorszym etapem, a to dlatego, że ja tam regularnie bardzo często sprzątam, bo się najczęściej bardzo mocno brudzi. Ostatnio była sprzątana, więc wystarczy tylko e, przetrzeć porządnie e, wannę oraz podłogę. E, toaleta już jest zalana, więc na spokojnie tam nie jest dzisiaj aż tak ciężko, jak było w tamtej łazience, więc teraz kolejny etap, najgorszy, kuchnia. A, i żeby nie było, w domu też mamy e, chusteczki. Co prawda te chusteczki dostaliśmy w prezencie. Jak widzieliście, byliśmy na e, tym, na występie Eliasza i były też konkursy i każdy rodzic mógł wygrać e, jakiś prezent i nam przypadły chusteczki. Dostaliśmy takie właśnie chusteczki w prezencie.
Dawno jej nie było i przyznam, że stęskniłam się za tego typu odcinkami. Niestety jeszcze jestem trochę chora, co pewnie widać.
I oczywiście będziemy się niedługo także konsultować z logopedą tutaj w Korei. Mam nadzieję, że znajdziemy dobrego logopedę. Mam nadzieję, że będzie znał się na e, dzieciach wielojęzycznych. E, Teraz nie idziemy, to dlatego, że oczywiście przed świętami, przed Nowym Rokiem jest sporo do roboty. I też e, nauczycielka powiedziała nam, że jeszcze poczekajmy sześć miesięcy, zobaczymy, jak to będzie szło. No i po prostu stwierdziliśmy, że w nowym roku rozpoczniemy nowy rok e, po prostu wizytę u e, logopedy, który stwierdzi, czy wszystko jest w porządku, czy, czy Eliasz rozwija się dobrze. Trochę się oczywiście obawiam takiej wizyty, ponieważ jak wiecie, Eliasz jest wielojęzycznym dzieckiem, a czasami jeżeli um, jego mowa będzie wolno szła, to logopeda może powiedzieć, że o, to proszę zrezygnować z jednego języka, wykształcić jeden, potem drugi, który myślę, że może być kiepskim pomysłem, dlatego że idzie Eliaszowi to wszystko wolno, ale idzie to do przodu i to myślę, że jest ważne w tym wszystkim.
Hej, jest już naprawdę późno, przepraszam Was bardzo, ale miałam Wam pokazać mieszkanie po posprzątaniu i w ogóle mieliśmy dokończyć sprzątanie razem, ale trochę się zdenerwowałam. Mój odkurzacz, odkurzacz padł. No niestety przestał działać i się trochę zdenerwowałam, bo nie jest jakoś taki stary i nie mam go długo, tym bardziej, że fajnie mył podłogę. Za jednym zamachem było można i podkurzać, i umyć podłogę i tak, no trochę się zdenerwowałam. Do tego mój mąż przyjechał, a potem jeszcze mieliśmy gości. Więc dlatego też było to całe sprzątanie, bo mieliśmy gości i naprawdę trochę się pomieszało nam strasznie. Miałam w ogóle jeszcze Wam dzisiaj pokazać rzeczy, ale pokażę Wam w następnym vlogmasie. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale ten vlog też robi się bardzo długi, więc <laughs> obawiam się, jak ja to wszystko zlepię w całość i żeby on nie trwał, nie wiem, z trzydzieści minut albo czterdzieści, a to vlogmas przecież. Przed świętami to mało kto ma czas, żeby oglądać vlogmasy, więc e, mam nadzieję, że mi to się wszystko uda pokazać Wam. No to chodźcie, e, szybki e, tour po, spro-, e, po, po sprzątaniu. E, tutaj dużo się nie zmieniło, oprócz e, łazienki, która jest naprawdę, o, tylko zamknę, naprawdę jest czysta, e, w końcu porządnie wypucowana. I co też ważne jest to, że poukładałam swoje kosmetyki, spójrzcie. Tak jak widzicie, właśnie wszystko jest poukładane. Tutaj mam refile tak zwane, czyli wszystko, co będzie na później. Kosmetyki do włosów oraz kosmetyki do twarzy i do mycia twarzy. Pięknie. Mi się strasznie podoba. Poukładane wszystko jest ładnie, puste butelki wyrzucone, pod prysznicem też wszystko poukładałam, więc jestem na maksa zadowolona. No to y, sypialnia też jest czysta. Tutaj już mój mąż zdążył wyrzucić jakieś ciuchy na ten, ale jest bardzo ładnie posprzątane, wszystko czyste. Tam jeszcze mam pranie to mokre, ale musiałam to ściągnąć niestety, żeby nie było na werandzie. No i tak wygląda. Taki szybki look. Tutaj też jest czysto, tylko jest ciemno. Ej, co Roni? No patrzcie, co za kot. Przyłapaliśmy malucha na zjadaniu mi kwiatów, a potem chodzi i wymiotuje. Paskuda jedna. Wieczorem znalazłam e, jego wymiociny. Tutaj właśnie przy stoliczku. No, kuchnia wygląda w taki sposób.
I tutaj też posprzątane. No i co, paskudo? Pożegnaj się. Idzie już sobie, idzie. No i co? Świątecznie, z gwiazdką, z czystym mieszkaniem. Mam nadzieję, że już to mieszkanie dotrwa do świąt. Będziemy codziennie sprzątać i układać, żeby właśnie wszystko było czyste. Chciałabym wam, z Wami się pożegnać. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do porządków, tak że może posprzątacie razem ze mną, kiedy będziecie oglądać właśnie razem sprzątanie. A mam nadzieję, że też odpowiedziałam na pytanie o języku mojego syna. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam do polajkowania, subskrypcji kanału i widzimy się kolejnym razem. Bye!